No, to pokazały wybory do Europarlamentu, że niektóre elektoraty się znoszą. Tak jak okazało się, że elektorat mój i umownie mówiąc elektorat Palikota się znoszą, to znaczy mój elektorat miał do mnie pretensje, że poszedłem w koalicji z Palikotem, a Palikota elektorat miał pretensje do niego, że poszedł w koalicji z Kaliszem. To przy tych pięciu kandydatach również niektóre elektoraty by się znosiły. Przykładowo ja akurat jestem zaprzyjaźniony od prawie 40-35 lat z Piotrkiem Ikonowiczem, prawda? Natomiast sposób funkcjonowania Piotra i mój jest trochę inny. Jest pytanie, czy te właśnie inteligencka część wyborców, taka o dużej wrażliwości, by zaakceptowała ten sposób właśnie, powiedziałbym, walki o swoje prawa. To widać było zresztą, moi drodzy, właśnie w środę, kiedy było najście prokuratury, wracam do tego, i ABW do redakcji Wprost i zauważcie, tam natychmiast pojawili się politycy, którzy mają tego rodzaju sposób funkcjonowania, że chcą wykorzystać tego rodzaju ostre, dramatyczne sytuacje. Czyli krótko mówiąc rewolucjoniści. Był Piotrek Ikonowicz, był Wipler z drugiej strony, prawda, był Dębski, Guział tam się od razu pojawił. Co ma Guział do redakcji Wprost, to Bóg raczy wiedzieć, prawda? Ale oni oczywiście uważają, że na takiej fali wzburzenia oni mogą coś wygrać. Ja się tam nie pojawiłem zupełnie racjonalnie z dwóch powodów. Po pierwsze, w tym czasie byłem w Kropce nad i przez półtorej godziny komentowałem, a po drugie, to nie jest mój sposób funkcjonowania tam, gdzie są rozwalane drzwi, wiecie, gdzie jest taki powiedziałbym, bardziej sytuacja tumultu niż sytuacja racjonalnej debaty. Ja oczywiście uważam, że tam